Siemanko, ja jestem Zosia, no i dzisiaj z ekipą będziemy grać w Tiltedy. Znowu.
Czekaj, założę aurę.
Subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę, jak będzie wam się film podobał.
Co mam założyć? Regenetrator? Nie, może...
trzydzieści subów, żebym śpiewała na filmie, a pięćdziesiąt pięć subów, żeby był live. I jak chcecie wygrać coś za gdzieś osiemset fałdolców, to wtedy y, skomentujcie wasze Fortnite imię w komentarzach. Dobra, widzimy się już w grze. Jeden, chodź, chodź siedem.
Zielone, robię sobie zielone.
Ten niebieski. Dobra. Y, to będzie y, cały czas ja i Julek i Filip i Dawid, dobra? Dobra, ja...
Będzie łatwo, bo będę ciągle wygrywał. Bo ja mam najlepszego aima.
Nie, to nie będzie.
Nie, bo ja...
Bo masz aimbota, dlatego.
A?
Wszystko, tylko nie dobijanie.
Julek ma aimbota, aimbot.
Ha.
O kur... Nie dam rady, nie? Zosia mnie podjeżdża.
No bo pranka fajnego, to nie wiem co, ha ha ha, bo bardzo się śmieję fajnie.
Aha.
Takie F P S, a ja się mam bić?
Ha, ha, ha.
My jesteśmy osobno z Julkiem.
Ej, patrzcie, jaki ma fajny plecak. Ja ma fajny plecak.
Dobra.
No fajny naprawdę.
Nie udaje się. Dobra, udało się.
Wow.
Dostał bardzo dużo. No nie, na takim pingu mam się bić. Czy to jest z Zosią? Dobra, dead Zosia.
Jak to ja zadałam ci więcej niż dwieście? Nie ma dobijania, mówię. On mnie dobił.
A.
Dobił mnie. Nie ma dobijania.
Ale Sonia.
Nie ma dobijania. Wszystko oprócz dobijania.
Zosta... Aha.
No. Oho. Jakby co, on nie ma loa. Ode mnie nie ma.
O, dobra.
I szósteczka, piątka.
Robi
A, no to jest. Jest! Wyszedłem w ostatniej chwili.
Dobra.
Uuu, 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 uuu.
No.
A co?
Nie, nie, nie bandażuję.
Okej. Okej.
A ty z Julkiem, a ty z Julkiem to kuzynostwo?
O nie! Nie wiem. Co?
A co?
Co mówisz?
Wy z Julkiem jesteście kuzynami?
Nie, jestem. Czemu?
Nie.
Myślałem, bo się...
To, to ja z Polski, ja ten.
Ja też z Polski jestem.
A Zosia z Anglii.
Jak? On mnie dokończył!
Nie, ty spadłaś.
Tak. Nie, on mnie dokończył.
O kurde. Nie.
Kurczę, nie.
Jest!
Ja nie mogę walczyć, miałem dziewięć H P.
Dobra, Dawid, muszę z sobą iść. Chyba Dawid.
Teraz wygramy zawsze. Ty masz mnie w teamie, to w- wygramy.
Nie, bo ty masz mnie w teamie. To dlatego my wygramy.
A gramy na kolapsy?
Tak, na wszystko.
Nie.
Na wszystko oprócz dobijania.
A czemu na kolapsy?
No bo tak, mówię. Bo tak mi się zachciało.
No podnieś mnie, no.
No Zosia, no Zosia pomóż.
Okej.
Ja Zosię mogę wykryć moimi czytami. Ten Juleczek ma, znaczy nie, Dawid. Aura ma mało, Arła, ar, Arła, Aura ma trzydzieści H P.
<laughs> Arła! Dobra.
Aura.
Dawaj.
Nie, trzy H P, trzy H P, trzy H P.
Mamy.
Dobra, ja muszę kończyć, okej?
Czemu nie? Legendarny Julek nie.
Zielone, zielone, robię sobie zielone.
E, a ty, a ty Zosia, lubisz śpiewać?
Bardzo.
Ja też lubię. Przynajmniej, że jestem chłopakiem, lubię. Ja wygrałem trzecie miejsce, to jest moje e, największe miejsce, to jest moje trzecie miejsce. Ja byłem bardzo dużo y, na konkursach śpiewania, bardzo.
Super.
A teraz gramy bez kolapsów.
Z kolapsami.
Bez.
Z.
Dostał.
Co?
O!
Dobra, jestem.
Kolaps.
Widzowie, zostawcie łapkę w górę.
A ty skończysz, Zosia, odcinek?
Co?
Ty skończysz odcinek?
Co? Co mówisz?
Ty skończysz odcinek, czy co?
No oczywiście, że tak, a co?
Hmm. To ile już trwa?
Nie wiadomo.
Big Brain.
O, nieźle.
Jak ty tego nie dostałeś?
X D.
Co jest?
Mazan Marie.
Sprzeda ktoś karnet?
Nie.
Jo.
Co?
Nie.
Czemu nie sprzedasz?
Nie. A która runda jest?
Błagam. Co?
Która runda jest?
Eee, szósta.
Szósta.
Szósta, okej, bo ja nie widzę.
Zosia podjeżdża. A ty, Zosia, masz spidery?
Nie. To nie ja.
To nie ty. Siema.
Elo.
Zosiello.
Siema Enie. Spadam i dedam. Nie.
Ja nie mogę.
Burza teraz jest. To może ci duch porwał, jak się duchów boisz.
Nie boję się X D.
Kto się boi?
Nikt. Mojej mamie się zgubił. Nie spadłem, nie? Bo taki chuj. Czemu?
To za gówniana gra.
Robisz.
Dobra, Mochi, nagrywamy film, dołączaj. Właśnie skończyliśmy rundę.
Nagrywacie film?
A ty dzisiaj to wszystko ten?
No.
Dzisiaj to wszystko...
Co?
Ej, czemu nagrywacie?
Nie.
Dzisiaj dwa razy nagrywaliśmy.
O nie.
Ja, ja jestem w nowe.
O, nieźle.
O nie.
To lubię, że nie.
Dzisiaj dwa razy nagrywaliśmy z Zosią.
No.
No.
No, a puszczasz te wszystkie odcinki dzisiaj?
Ej, ja mam takiego samego skina, aurę mam.
Co mówisz?
Znaczy ja oglądałem dzisiaj wszystkie odcinki.
Ja mam tę aurę skina.
Mówię, puszczasz
No.
A tam, a ten jakby ten sam, ten, ten
te wszystkie odcinki.
Więcej.
gościu też ma skina aury.
Ale tych? Do szkieletu?
O.
Tą taką samą aurę ten, ten typ ma.
A gramy na kolapsy?
No.
Nie.
To co?
Gramy?
Ej, Zosia,
No. No.
a masz ten plecak, yy, znaczy masz ten misiu plecak, ten yy, lodowy, co teraz jest do zdobycia?
Dobra.
Tak.
Mordy, chciałem,
A za, a za co on jest?
chciałem skolapsować swojego.
Co?
Naprawdę.
Co mówicie?
Znaczy... Nic.
Ten co?
To nie mój. Dobra.
Gumę.
Każdy mnie tutaj atakuje.
Ten jak re...
On mnie dobija, on mnie dobija.
Nie można.
Nie no, szybko, on maloła. On maloła, chodź tu. Chodź tu. Dobrze, i do tego.
Szybko! Nie.
Co jest? Co to było?
Nie.
Dobrze.
X D.
Jak to?
Ja się leczyłem.
Ja nie zacząłem u czternastej
Idziemy?
Do siódemki chodź.
dwadzieścia. Nie, nie, czołem muszę.
A.
Nie no.
Co to Damianowice?
Też nie wiem.
To mój kolega.
Czas. Zamknij.
Siema.
Ej, wywalić tego mętyk, bo my...
Ej.
A, a kiedy jest kolejny odcinek dzisiaj?
Bo wszystkie dzisiaj chyba będą, tak jak mówiła wczoraj.
A dzisiaj, a dzisiaj dwa odcinki, trzy odcinki muszą wlecieć.
Nie. Nie.
Jak to?
Na co?
Nie będą. No bo...
Wiesz ile ona, wiesz ile ona odcinków już zrobiła?
No ale dzisiaj nagrywaliśmy trzy odcinki.
No tak, ale teraz muszę je wszystkie zedytować.
Albo dwa.
A wiesz, że teraz nagrywacie odcinek? Teraz
No.
Nie, teraz nie, jutro będzie.
nagrywamy?
No.
Ej, Zosia, a jutro grasz?
No oczywiście.
To, to jutro jaki odcinek będziesz robiła?
To ja chcę z tobą mieć... Ja też będę grał jutro.
O! To nie mój?
Dawid, ulecz, Dawid, szybko. Dawid,
Podaj
Ja myślałem, że to nie mój.
ulecz.
sobie.
E!
Dawid, Dawid, ulecz.
E, halo, dobiłeś mnie.
No właśnie, nie można dobijać.
Typ.
Dlaczego mogę?
Jest.
Co jest?
Nie wiem.
On ci dwa razy nie trafił i potem ten.
S.
Essa, Bambiki.
Dobra, ja będę z Dawidem, teraz będzie na zmianę. Albo nie wiem, ktokolwiek do mnie przyjdzie.
A jak jest Eno bardzo? Ona gra na P S-ie.
A!
Dobra, z Filipem.
Pamiętasz, jak do mnie pisałaś ten?
Ja weszłem do jedynki.
Na P S-ie gram.
Rano?
No nie, ej, dwie aury!
Mhm.
Ja mam, ja mam twojego brata,
To ja niechcąco zasnąłem.
Dobra.
ja mam twojego brata.
To średnio.
Ja mam twojego brata, mam drugą aurę.
Co to jest? Biorę. A!
Włączył wodę mój brat.
Co to mi dało?
Wiem. Wiem, co to woda.
Nie wiesz, co to daje?
Nie.
To robi wodę.
Nie wiem.
Aha! Rzeczywiście.
Tak jak ktoś spadnie, może skoczyć.
Ja płynę. A mogę...
Spadłem z drzewa i kot, kot zrozumiał.
To teraz można <laughs> kolapsować jak najbardziej.
Ale o, dostał bardzo. O kurde, drugi, drugi, drugi.
No nie dobije, no on mnie dobija, oni mnie dobija. O, podnieś, podnieś.
Zosia!
Podnieś, mam dwa, ja mam dwa H P, dwa H P.
Tu jest! Tu są! Tu jest! Nie no.
Siedem dostałem.
Wy, wy, co, wy tacy sami jesteście, no. Jak was rozpoznać?
Jak uleczyłem aż.
Dobra, do siódemki ktokolwiek.
Bardzo. Nobody.
Dobra.
Mm.
Kurde, noc.
Kto tu chciał ze mną?
Do, do, tutaj, do szóstki, do szóstki.
Ja mam robić jakiś dziwny głos? <laughs> Chcecie, żebym robiła jakiś dziwny głos?
Nie wiem.
Na przykład głos Bobasa.
A ty ile dzisiaj odcinków puszczasz?
Nie wiem, jeden lub dwa.
Aha.
Bo ja zedytuję więcej, no nie, ale w inne dni. Tam, no nie.
Po co robisz więcej? Ty wiesz, ile ty masz odcinków?
Dwa.
Te wczorajsze jeszcze.
No, to wczorajsze to dużo bardzo.
Cztery, dwa odcinki.
Jakie dwa odcinki? Więcej mam.
No dwa. To ile?
No, wiele więcej. Ratować! Ratunku!
O bo...
Mm. Szybko! Strefa! Szybko!
Nie wiem, czy robić mój tri.
Szybko! Szybko! Szybko, rodzić mnie!
Co jest?
Szybko na...
On ma kraka totalnego.
Masz za swoje, bo ty też mi tak zrobiłeś.
Debil.
O nie, ktoś tu umarł! Chodźcie tu!
On ma dwa H P. Jeden, jeden strzał z pompy i już ginie.
Gdzie oni no? Nie mogę patrzeć na górę.
Siema.
O jest, wygraliśmy!
No jeden strzał shotguna.
Tak śmiesznie. X D, dobra.
Nie do mnie.
Nie. O nie, bliźniaki.
A Dawid gada?
Tak, a co? Gada.
To dlaczego nie gada? To dlaczego nie gada?
Właśnie gadał. X D, dobra, nie, to dziwne.
Dawid powiedziałem.
Wiem. Dawid gada. Dawid gada.
Eee,
Nie.
Co jest? Co jest?
Z.
Popełnił samobójstwo.
Zosia.
No.
Pomóż, dobija.
Nie dobijam.
Nie, nie ma dobijania.
Tylko ja tu przy tobie. Czekaj. A!
Loma, Loma, Loma. Dwóch, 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 tam na
O, dzięki. <laughs>
Wiem.
górze.
Maloła jak to. O!
Zara.
Help me!
Ej, co dobijasz?
Nie ma dobijania.
On się leczą.
Uważaj!
Ja.
Szóstki.
Mm.
Znaczy do piątki.
Mm. A ja potem zagram w oddziały?
Ja jestem sam. Sam jak palec.
Ej, Zosia,
Co?
No.
a wrzucisz ten odcinek przedtem ze mną i Filipem?
I ze mną.
Yy, no.
Nie, bo to było z Filipem przedtem. Ty wtedy nie grałeś z nami. To był inny odcinek. Bardzo. O!
No to zobaczę, o jaki chodzi.
O! No nie, nienawidzę tej gry, nie, nie znoszę.
Dzięki.
A z kim ja byłam tym razem?
<laughs> O! Jak to się piele pierdnął?
Tak? Ale miałem
Tak.
To za gównia nagranie, cierpię jej.
Z kim jestem?
Chodź.
Z Dawidem, okej. Siema.
To teraz wygrywamy to znowu. <laughs> Jeszcze, jeszcze nie przegrałem.
Teraz przegrasz.
A ja jestem z tobą.
No chyba nie.
Aha.
Ja.
X D, zaraz przegrasz.
Spadłem! Podnieś.
Jak?
Nie wiem, tak.
To ja nie ma dobijania, e. Kurde.
Ej, puść mnie! Na górze tu jest. Hmm. Dobra, no podnoś, podnoś. Podnoś. Uważaj, uważaj.
Ja. O dwóch na jednego to banda łysego, no nieźle.
Kto jest tu łysy?
Ja pierdzielę.
Wtedy. Wtedy kto jest tu łysy? Dobra, która runda to jest?
Typy.
Bo ja nie widzę.
Czekajcie.
Też nie wiem. E, piętnasta.
Piętnasta.
Piętnasta. Dobra, to...
Siema! Jak tam życie mija? Hehe. Hehe, ja mam lat.
A śmierdząco.
Nie no. Dobra.
Wypadł z domu.
Nie, ale nie ma rzucania też.
Wow. Wow, wow, wow.
Szybko, szybko. No nie ładuj se broni teraz. Dobra, szybko, szybko, bierz mnie.
Mm.
Ta moja aura jest głupia.
Idzie, idzie, szybko, szybko, teraz, teraz.
Podnieś, podnieś, podnieś mnie, podnieś mnie. No on ma kraka totalnego, no ta aura jest głupia, z którą gram.
Ej. O, ty masz się Dawid, nice!
Pieprzona jest. Ta.
Ty. O, już moje.
Wychodzą, od boku ci biorą.
Siema.
Mati, no weź, no weź.
Proszę, nie zabijajcie mnie. Proszę, jestem pie...
Ulecz mnie, ulecz mnie. Nie no.
Poczekaj, bo...
No, przegrasz to, dobiłem.
E!
I czemu mnie dobiliście?
Dobiłeś!
Czemu mnie dobiłaś, Zosia?
Trzeba dobiłaś.
Znaczy Marcel. Marcel.
Ja nie jestem Marcel.
Nie no, cały czas ty będzie na tym.
Życie się odpali!
Ale no czemu mnie dobiłaś, ta Izabel mnie dobiła.
No, no umrę od strefy.
Kurde.
No ale ja cię nie podniosę. No nie, kolapsujesz.
No bo można.
No można.
Dobra, ostatnia runda teraz jednak.
Dobra, to ja muszę zrobić ten trik.
I znów wygramy.
Dobra, y, Molci, chodź ze mną.
Ja idę do siódemeczki.
Dobra.
No ja też.
A, za późno.
A nie.
Wygramy teraz Zosia.
Chodź, Marcel.
Dobra.
Ja jestem Marcel.
<laughs> To
No, no dobra.
Kim jesteś?
Filip. To Filip.
Filip.
No to Filip. Ale ty się nazywasz Mar...
Zostaw je najprostszy.
A, ty się nazywasz Marcin. Sorry.
Marcins.
A ja mam fajn, a ja mam najlepszą broń, jakbyście nie wiedzieli.
Pomyliłem się.
Patrzcie. To jest mój cel,
<gasps> Gada... Oła! A!
który ma kraka.
D. Masz przesrane, gościu.
Ktoś się do mnie buduje? Czy, czy mi się wydaje? No co?
Dobra, leży.
Nie gram w tą grę, wychodzę do lobby.
To, to i tak już jest ostatnia runda X D.
Właśnie. Spadam stąd. Nara.
Dajesz ją. Rób ją.
Dobijam.
Czego Dawid opuścił ekipę E?
A nie teraz.
A i ten, zo, ta, ta Zosia, Zosia, Zosia.
Bo się wkurzył.
No.
Ja wiem, jak zdobyć mitycznego loda, e, złotego loda.
To, to.
Jak? O nie, przypadkowo!
Dobiłaś mnie!
Przypadkowo!
No dobra, ale dobiłaś mnie!
Przypadkowo.
Dostałem. Um. Nie no.
Dobra, ostatnia runda wygrałam.
Very my. Mam pytanie.
Dobra. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Pa, pa! Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, albo Darth Vader was zje.
Gdzie?
Mhm.